Ale piękny wieczór, moi drodzy. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Chcieliście taki odcinek, zostawiliście lajki, polubienia, komentarze. Polska pod dywizję tylko 10 rozpiętości, ziomek. I uwaga, taktyka, którą przyjmę na ten epizod, będzie taka. Oczywiście idziemy w miarę historycznie tutaj, ale nie będę się bawił w produkowanie pepancy, bo dla mnie to będzie bezużyteczne i spowolni naszą produkcję. Zrobimy pociągi, bo będą nam potrzebne i ciężarówki dodatkowo. I postaramy się jak najbardziej zabezpieczyć tą Polskę. Zobaczymy, czy spam dywizji o rozpiętości 10 nam cokolwiek odda, nie? Od razu tutaj bez gadania stawiamy na produkcję wojenną, tutaj nie ma co się bawić, 14 tysięcy broni potrzeba, wiecie co, tamtą kawalerię, niech te suppliesy będą na zielono i siedzimy. Jak tylko uda mi się uzbierać jakiegoś konkretniejszego expa, bo teraz sobie zrobię tylko oczywiście template'ik do garnizonowania, tak naprawdę, to pokażę wam template, jakim będę starał się wybronić tą Polskę. Jeszcze taka luźna dywagacja, ludzie się mnie często pytają: Łukasz, czemu nie robisz Gdańska i tak dalej, czemu nie używasz handlu itp. itd. Stary, zauważyłem, że to jest totalnie useless, nie? Bo jeżeli miałbym zrobić Gdańsk i stracić czas na parę celi, a mogę zrobić całkowicie coś innego i pozbyć się problemu politycznego i tak dalej, tak samo jak tutaj wyślę do Lwowa teraz dywizję kawalerii, żeby sobie przedłużyć czas tego buntu, no to moi drodzy, wolę to zrobić, a ten handel, no to trudno. Polska w Hearts of Iron 4 jest naprawdę silnym krajem z niewykorzystanym potencjałem. Jeżeli dobrze zrobisz Polskę, stary, gwarantuję ci, że to jest materiał World Conquestowy bez żadnego problemu. Tak naprawdę. Teraz oczywiście ostatni, najgorszy z celi to zwycięstwo. Tutaj, moi drodzy, wybieram jak najwięcej antierów, bo jestem święcie przekonany, że będę ich potrzebował dwa razy tyle, co, moi kochani, artylerii. I dodamy sobie teraz tak, żeby tutaj się produkowały jeszcze na dwóch fabrykach. To zostawiamy tak jak jest, tu dajemy 3, tu dajemy 2 i musimy później ładować broń, nie? Na maksa. Tak będzie wyglądać ta taktyka. Nie wiem, czy się wyrobię ze wszystkim. Dopiero kończę robić politykę i będę wbijał w przemysłowe cele, nie? Usunięcie reformy rolnej i zyskanie fabryk. Zastanawiam się, czy nie przedłużyć tego i zrobić jeszcze jedną interwencję, żeby nie zyskać więcej czasu, żeby rzucić sobie na przykład cel tutaj, żeby dostać cywilki, nie? Żeby szybciej się to wszystko budowało. Mam już wybranego gościa od armii i teraz wybieram śmigłego rydza, nie dlatego, że jest super OP, tylko dlatego, że daje army experience codzienny, nie? I to ja muszę jak najwięcej expa uzbierać. Z racji tego, że mam wybadane tutaj te rzeczy, teraz sobie robię plan czteroletni i dostanę boosta do przemysłu, tutaj też jest boostik, więc będę mógł ruszyć na technologię z 39 roku i mieć szybciej, moi drodzy, limit wydajności produkcji zwiększony. My tu gadu gadu, ale jeżeli podobają wam się takie materiały, to zostawcie, moi drodzy, lajka, będę wiedział, żeby więcej takich filmów dla was na przykład nagrywać. No i też pamiętajcie, że na Enebie możecie taniej gry kupować. Link macie w opisie. A my wybieramy kolejne karabiny. Dobra, zagrożenie strajkiem trwa 70 dni, my już robimy reformę rolną, super. Uff, nareszcie usunięta reforma rolna i teraz się zaczyna zabawa. Musimy zrobić te dwa cele, moi drodzy, 70-dniowe, żeby uzyskać bardzo dużo cywilek, ale wrzucę sobie jeszcze to i robimy później to, to i idziemy tutaj w przemysł, żeby zyskać masę fabryk.
I teraz trzeba gonić, trzeba mega gonić. I właśnie, bardzo ważna rzecz, badajcie te pociągi. To was nic nie kosztuje, atak powietrzny mają, siła ognia w walce z innymi samolotami. Nie będziecie aż tyle tych pociągów tracić, jak nie gracie pod lotnictwo w choju. Nawet nie zdążyłem tutaj badać, moi drodzy, czołgów. Boże, co ja gadam? Nawet nie zdążyłem, moi drodzy, pociągów tutaj dopełnić jeszcze jedną fabryką i tego, bo muszę już ładować fabryki w broń, bo inaczej będzie tragedia, ta linia musi się rozbujać jak najszybciej. 1000 sztuk artylerii, pelot, 1600 i 1000, moi drodzy, sztuk artylerii zwykłej. To mi się wydaje będzie dużo tutaj dawało. Zmienimy sobie wszystko, tak będzie wyglądał template. 10 rozpiętości i kompanię wsparcia. Zobaczymy, doktryn jeszcze nie wybrałem, bo muszę je zacząć dalej jeszcze badać. Oczywiście wiem, że to jest głupie i mnie spowolni przemysłowo, ale na Polsce stabilizacja jest mega ważna. I teraz zrobimy dwa podejścia. Pierwsze obrona na granicach dziesiątkami wszędzie, a drugie wycofamy się dopiero i zmniejszymy front i zobaczymy, co będzie z tego. Zrobimy dwa podejścia. Propaganda radiowa, cyk, 5000 broni i mi, moi drodzy, na dywizję 550 broni potrzebuję. To już zobaczycie, dodatkowe 11 dywizji i teraz jest potrzebne broni jak najwięcej, bo my musimy po prostu srać wojskiem dosłownie, bo inaczej będzie gigalipa. Tutaj sobie odejmiemy dwie fabryki. O Boże, zbugowało się? Tak, o jest, boż, dobra, już. Trzeba odjąć tutaj dwie fabryki, odejmę jedną stąd i stąd, żeby sprzęt wsparcia też nadrabiał, bo tutaj musi być piątka dziennie, bo inaczej będę kwiczał. Proszę o przetrenowanie tych jednostek. Zobaczymy, ile dywizji wyplujemy do roku 39. Mam 240 Army Experience, nie mam jeszcze 100% boostów tutaj do doktryny, ale staram się tego jak najwięcej wybadać, żeby jak najwięcej orga podskoczyło. Super, bo to jest potrzebne. No i tak jak się spodziewałem, moi drodzy, jedyny problem jaki będzie, to ze sprzętem wsparcia, który jest na tragicznym poziomie, ale już powoli dajemy radę. Nawet odcinam coraz więcej fabryk, czy to od antyerów, czy to, moi drodzy, od artylerii, bo jest źle. Powiem wam szczerze, że jak się gra pod dyszki, to wyplucie dywizji jest ogromne dosłownie. Mamy ich bardzo dużo, ale jest jeden problem. <clears throat> Przepraszam za gardło, jeb. Sprzęt wsparcia nie domaga, jak dodajemy zwiad i łopatę do tego. I zobaczcie, dodajemy też więcej fabryk, robi się go 7 dziennie, no mam nadzieję, że damy... Nie sądziłem, że będę najwięcej produkował sprzętu wsparcia, nie? Super, tutaj większość, co chciałem, mam zrobione. Teraz idziemy w boosty do doktryny. Ja sobie wybadam oczywiście tutaj boom, gości, rangerów i podmienię i tutaj w mojej piechocie zwiad za rangerów, boom. I teraz sprzęt wsparcia powinien klęknąć, ale będzie lepiej. 3000 broni, patrzcie, ile ja mogę wyprodukować jeszcze dywizji, nie? No to jest fantastiko, ziomek. Dobra, straty w sprzęcie wsparcia... Co ja w ogóle gadam? Łukasz, jaki ty jesteś, co ci się dzieje? Straty w sprzęcie wsparcia <laughs> już trzeba powoli, widzowie, są niwelowane tak naprawdę. Broni jest od cholery, mogę naprodukować znowu dużo dywizji i będę z tego korzystał. Muszę się tylko modlić, że ten sprzęt będzie się nadrabiał jakoś szybko, jak się robi dychę dziennie, nie? Z racji, że ja nie idę tutaj pod World Conquest, tylko sprawdzenie dywizji 10 rozpiętości, nie będę szedł w nierdzenne zasoby ludzkie, pójdę w tą edukację i zrobimy atak i obronę w armii tutaj w prowincji narodowej, nie? I widzicie, teraz się nauczyłem naprawiać ten bug z linią frontu. Tu trzeba po prostu wczytywać grę, nie? Jak głupio to nie zabrzmi.
Wczytać rozgrywkę i dopiero wtedy te dywizje będą w stanie się jakoś rozejść konkretnie. Mamy nawet dużo pełnych armii. Broń mam 1100 i staram się wypluwać jak na 160 dziennie robię. Moi drodzy, robimy kolejne dywizje, niech się ta broń napełnia. Mamy mało czasu już. O, i teraz sobie przetestujemy, moi drodzy. Niech te dywizje się jeszcze troszeczkę przeorganizują, bo się trenowały. Będę stał po prostu na froncie i się nie ruszał. Gdańsk pozostanie w polskich rękach. To jest pierwsze podejście. Po prostu będę stał i się nie ruszał, nie? Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Czy Niemcy mnie spuszują po prostu jak boba, czy będę w stanie utrzymać. Kompletnie puszczam kierownicę teraz, moi drodzy. Niemcy atakują sami. Dosłownie. Ja tutaj nic nie robię. Niech te dywizje same chodzą, same sobą rządzą, same się rozchodzą i tak dalej. Widzę, że jest tragedia na froncie. Niemcy z lotnicy. Ale tutaj widzę też AI i rozstawienie dywizji. Niemcy prawdopodobnie, niemieckie naciski na Benelux. Zobaczymy. Ty, nawet powiem wam szczerze, trochę wytrzymałem. Poznań prawdopodobnie padnie jak zawsze. Panowie, stójcie w tym miejscu i po prostu stójcie, nie? Nic więcej od was nie oczekuję, tak naprawdę. I południe ładnie utrzymane, Królewiec ładnie utrzymany. Tutaj oddaliśmy parę prowincji, ale to prawdopodobnie przez Luftwaffe bardziej, tego co widzę. Doktrynkę mogę iść dalej. Super. Ty, stoimy. Jest ok. I Niemcy straciły impet natarcia. Dywizję, moi drodzy, 10 rozpiętości. Historia dzieje się na naszych oczach, mapa koloruje się na naszych oczach, moi drodzy. Zobaczcie, po prostu stanęliśmy, a tu jeszcze wystawiam 16 dywizji dodatkowych, tak naprawdę, nie? Zobaczymy, niech się te dywizje teraz rozejdą. I ja te 24 dywizje i to wszystko biorę z powrotem na front. I jak to wygląda teraz? Ty, dobrze! <laughs> Stoimy, chłopie, i jest gitara, nie? Mamy jeszcze Gdynię, nie utraciliśmy jej. Kurde, lepiej sobie poradziły te dywizje niż dywizje, które robiłem. Patrz, i one stoją normalnie sobie 200 defa, ale jest ich po 10 na kratkę. Broni 5000, sprzęt wsparcia, aby nadrobić i byłoby fantastycznie. Pociągi są, logistyka jest, panowie. Ty, może jakaś nawet konterka mała? Ty, dywizję 10 rozpiętości w natarciu. Zaraz sprawdzimy. Ty, nie wygląda to źle. Jesteśmy taką masą, że jesteśmy w stanie odbijać tereny, nie? Więc ja się nawet cieszę. Z jednej, patrz, poczekaj, jakbyśmy byli w stanie tutaj otworzyć drogę? Nie, dobra, za daleko. Ale panowie, nie jest źle, nie? Olsztyn jakby zająć? Ty, i co, on siądzie? Boże, Niemcy 200 softa, 800 defa, chłopie. Tragedia. Ale to nie wygląda to źle. Stoimy po prostu. Po prostu stoimy, nie? Ty, Niemcy tak mocno atakują, że ja jestem w stanie ich przepuszować, panowie. I jak Niemcy mają po 7 dywizji na kratkę, stary. Widzisz to? Lol. Normalnie idziemy przed siebie, nie? Okej. Zajęcie Gliwic, tak jak mówię niejednokrotnie, jest fantastyczne w Hoju. W sensie chodzi o supply huba. Okej. Gliwice będą prawdopodobnie moje. Tu to wygląda fantastico. Ty, no, <laughs> to panowie, ja chyba mogę iść AFK dosłownie. Ja już tą wojnę wygrałem. No i wchodzimy do Gliwic. Postaramy się tutaj podejść na Śląsk. Dosłownie. Zająć tutaj tereny do rzek. Zobacz. Pyk. Chłopie, co się dzieje? Dlaczego się tak dzieje? Dlaczego to tak wygląda? Dlaczego ja nie skapitulowałem? Stary, normalnie podeszliśmy do rzek. Ojejku. Dobra, trzeba zrobić mass mobilizację tutaj. Z tego co widzę, stać mnie na to, więc zrobimy sobie to tak. Tutaj prosiłbym o przygotowanie, przegrupowanie tych dywizji. To jakbym wziął 24 dywizje jeszcze tutaj na pomoc, to by się dosyć, mi się wydaje, przydało. Oho, i ZSRR, o Boże, panowie, co jest? I Ruscy wchodzą. <laughs> Ja pierdzielę, zapomniałem kompletnie.
Zapomniałem o ruskich, moi drodzy. To jest właśnie moc, to jest właśnie moc, nie? A puściłem plan i z tego co widzę, to jest nawet zabawnie w tym królewcu. Zaraz zrobimy jeszcze jedno podejście, nie? Oczywiście drugie podejście, Gdańsk pozostanie w polskich rękach, robimy identycznie to samo, tylko że powerbowałem troszeczkę dywizji i jeszcze dosłałem tutaj wojsko specjalnie na te tereny, tak naprawdę. Pierwszy impet i uderzenie Niemiec jest ogromne, tak naprawdę, więc to nawet nie ma się łudzić, że będziemy w stanie się utrzymać, tylko po prostu trzeba oddać trochę ziemi. Tak jest zawsze w choju, do tego się trzeba przyzwyczaić. Ale z tego co widzę, nie wygląda to źle. Ty, nawet jeszcze lepiej poszło. Jakbym nawet spróbował tutaj skontrować, ty, to te dywizje idą do przodu. Jeżeli ja nie jestem taki bierny, pasywny, że tak powiem, to jak idę do ofensywy, to sami widzicie, że nawet to działa, nawet to funkcjonuje, moi drodzy, to przynosi efekty. XD. Tym razem postanowiłem się troszeczkę zabezpieczyć i zająć ten Olsztyn, żeby tutaj mieć lepsze zaopatrzenie. I tutaj patrzcie, jak robię combo, to my naprawdę tutaj wypalamy nieźle. Oczywiście Ruscy robią celi, trzeba się na to przygotować. Mam 7000 broni, więc ja będę w stanie wystawić jeszcze jedną armię na Rosję, nie? Tutaj zrobimy kontrę na Toruń i oczywiście się to udaje teraz, zobaczcie. Tutaj Niemcy się wycofują z Królewca, co się w ogóle robi tutaj? Okej, fajnie to wygląda. Weszliśmy głęboko w Niemcy. Ty, czy Polska będzie w stanie dokonać w ogóle okrążenia? Może kiedyś? Ty, a poczekajcie, spróbujmy przepchać troszeczkę tych Niemców w tym Królewcu, nie? Odpalmy force ataki i niech ta dziesiątka atakuje. A tutaj kontra. Ty, nie wygląda to źle. Znowu tak samo, znowu takie samo podejście, znowu 10 rozpiętości, 7000 broni na plus. Jest prześwietnie, że tak powiem. Panowie zamiast wchodzić, to po prostu stoją w tym Gdańsku, nie wiem dlaczego. Nie, troszeczkę tego nie rozumiem, no ale trudno. Ty, chłopie, zajęliśmy Królewiec, przepchaliśmy Niemców jeszcze. Ty, spoko to wygląda. Odbiliśmy Gdańsk, zajęliśmy Królewiec, zajmujemy północ, będziemy mogli się bronić przed ZSRR za chwilę i pójdziemy zaraz do ataku. Okej, Ruscy wchodzą na pełnej, to było do przewidzenia. Boję się tylko o Litwę i Łotwę, bo zostaną zaraz wciągnięte. Mam jeszcze 6 dywizji specjalnie do garnizonowania. Właśnie dlatego mam 6 dywizji tutaj ustawione, bo spodziewałem się takiego rozwoju wydarzeń, tak naprawdę. Wiedziałem, że Ruscy prędzej czy później tu się zdesantują, to było do przewidzenia. Muszę jak najszybciej podbiec do Królewca, oczywiście. O właśnie, dobra, udało mi się dolecieć do Królewca 6 dywizjami, świetnie, to teraz sobie ich utrzymamy i okrążonko, do widzenia. No i teraz powiem tak, przyszło się nam bronić, ale nie mamy zbytnio jak. Oddeleguję tutaj 23 dywizje jeszcze z frontu z Niemiec zaraz. Tym panom ustawię tutaj obronę po prostu, niech się rozejdą. Tych fajnie by było już wyeliminować. Tutaj aktualnie musimy się tylko i wyłącznie cofać, bo innej opcji dosłownie nie ma, żeby zakrywać front, tak naprawdę. O właśnie, tutaj też się cofniemy. Dobra, no i czekamy, aż ZSRR ich wchłonie. Dobra, jednak oddelegowałem 23 dywizje tutaj jeszcze, tych dziesiątek, niech sobie tutaj staną na froncie, tak naprawdę, i poróbmy jakieś lekkie kontry, wypchajmy Sowietów za rzek, bo to jest naprawdę... O, i chyba będzie ok. Tym bardziej, że moje dywizje zabezpieczyły już tutaj, moi drodzy, porty. I mamy 2000 broni. Będzie się to uzupełniać jeszcze lepiej, bo robię 170 dziennie.
Ale Niemcy już na force atakach atakują. To jest śmieszne, moi drodzy. To jest śmieszne, że Niemcy muszą używać force ataków, żeby nas przepychać. Oczywiście Węgry dołączyły do osi, to było w 100% spodziewane, tak naprawdę. Ty, i wypalamy i ruskich, i Niemców, i jest fantastycznie, i możemy sobie stać. I prawdopodobnie zaraz skapituluje Francja, o właśnie o tym mówię. Teraz skapitulowała Łotwa i Estonia. Postaramy się tutaj podejść jak najszybciej i tylko i wyłącznie stać w miejscu. Teraz zrobimy, moi drodzy, tak, że robimy armię taką i robimy dosłownie identyczny scenariusz, właśnie w ten sposób. I niech się chłopaki porozchodzą po froncie. Tu się chcą desantować, ale na szczęście moje dywizje tutaj były. Mamy 800, moi drodzy, sprzętu wsparcia. I co? I czekamy. <laughs> I tyle. Dywizje 10 rozpiętości, moi drodzy. O, doktryna, dzięki. No i teraz chyba czas na nasz upadek, moi drodzy, bo wolna Francja skapitulowała, to znaczy, że Niemcy będą miały 3 razy więcej dywizji na froncie. Ja wątpię, że uzyskałem tutaj aż takie okopanie i przewagę, że będę w stanie się utrzymać w walce na dwa fronty dywizjami 10 rozpiętości, no ale wygląda to tragicznie, będzie jeszcze gorzej, jak to mówi klasyk. Spróbujemy tutaj chociaż pospychać tych Niemców za rzeki z powrotem, bo to by nam troszeczkę dużo dało, ale wątpię, że uda nam się zdobyć te tereny, chociaż nie wygląda to źle, nie? A u ruskich co słychać? No nic, no prawdopodobnie znowu nam stworzą nowy rząd w Warszawie. Uuu, to już będzie klęska. Po upadku Francji, moi drodzy, już jest klęskunia. Już jest klęseczka, że tak powiem. Klęsusia, tak na serio. Niestety nie wygląda to dobrze, ale trzymamy się, tak? Ojejku, Katowice się bronią do końca. Kraków upadł, co ciekawe. Wiecie, jaki jest problem najgorszy tego wszystkiego? AI ciągle przesywa dywizję z prawego frontu na lewy, z lewego na prawy i tak dalej. To jest bezsensowne. I później się robią puste kratki i później się robi po jednej dywizji na kratce, gdzie bot to przepycha. I tak to wygląda po prostu. Ja już nie będę tutaj ingerował ręcznie, niech się wydarzy, co się ma wydarzyć, bo mam jeszcze jeden pomysł. Ups! A co gdyby ich tak po prostu wycofać w głąb? Gdańsk pozostanie w polskich rękach. Oczywiście. I zrobimy coś takiego, nie? Co gdyby po prostu oddać teren? O właśnie, w ten sposób. Niech Niemcy powchodzą jak najgłębiej, niech zabiorą mi jak najwięcej fabryk i niech wejdą tędy. To by było super. Węgry nie ma w wojnie, a zróbmy taki triczek, nie? Że na przykład zrobimy my uzasadnianie celu i będziemy podbijać napięcie światowe. Po prostu wycofujemy się do Płocka, oddajemy tutaj, moi drodzy, ziemię, żeby mieć stack dywizji dosłownie, tak dosłownie, dosłownie. I teraz możemy sobie wreszcie zrobić linię frontu jakąś w miarę normalną, zrobić to tak i zabezpieczać się. I teraz powinniśmy mieć chwilę oddechu, że tak powiem. ZSRR robi cele, moi drodzy, na nas, na Stanisławów i tak dalej. Okej, to powinno zostać zajęte przez Niemcy. Zaraz zresztą zobaczymy. Okej, no i po prostu czekamy. Ja tutaj chyba nie mam co za bardzo kontrować, ale spróbuję. Nie, dobrze idzie. Przygotujemy się na długie oblężenie, zajmując te tereny, może się uda. Anulowałem cel na ZSRR. Niemcy fajnie by było, gdyby weszli jeszcze głębiej i mnie okrążyli. Wtedy o wiele łatwiej sterowałoby mi się dywizjami. Okej, z racji, że Węgry są w wojnie, zróbmy tak. Okej. Widzisz? I teraz najgorsze jest to szaflowanie wojska. Mam nadzieję, że chłopaki sobie dadzą radę. Stoimy, co nie? Teraz. I czekamy. Po prostu. ZSRR-owi anulował się cel na Stanisławów, bla, bla, bla i tak dalej. I my możemy stać z Niemcami, nie? Jesteśmy bezpieczni. Możemy sobie siedzieć, robić cel narodowy. Niemcy raczej mi nie zagrażają, z tego co widzę. Ruscy chcą na mnie zrobić cel, ale nie mogą. W pewnym momencie powinni zacząć robić cel na Niemcy. Tutaj widzicie, jak mnie zepchali. Ja bym się nawet starał to skontrować jakoś. Taką masą tempą dosłownie. Zobaczcie. Tyle dywizji bierze udział w bitwie, więc organizacja im spływa w sekundę. Świetnie. Nieźle to wygląda. Tutaj Niemcy tracą attrition. Fantastycznie.
Tutaj Niemcy starają się przybijać tutaj górki, ale tutaj też idzie fantastico. I powiem wam tak, moi drodzy, nie pozostało mi nic innego, jak po prostu poklepać się po fałdzie. Ja teraz będę szedł powoli do góry, starał się odklepać tutaj mojego przeciwnika całkowicie. Znowu zajmuję Olsztyn po raz 50 w Hearts of Iron. O właśnie, idziemy odzyskać fabryki cywilne, bo to jest nam bardzo potrzebne. Tutaj oczywiście postaramy się zniwelować problemy, żeby wróg mnie nie atakował na każdej prowincji. Super, chłopie, jest fantastycznie. Francja prawdopodobnie upadnie, chociaż trzymam za nią kciuki, żeby tak nie było. Wiecie co? Pokuszę się o dodaniu tutaj 5 fabryk, o dodaniu oczywiście, do artylerii rakietowej i obniżę sobie produkcję broni do stówki dziennie. Nie mam co z czego skąd importować, chociaż ty, Malaje, dzień dobry, spoko. I teraz po prostu poczekamy. Patrzcie, equipmentu mamy co niemiara, mógłbym zwerbować jeszcze 2 razy tyle wojska, stary. Patrz, ja mogę zwerbować 48 dywizji bez problemu polskich. Panowie, czy my odkryliśmy właśnie taktykę i template, dzięki któremu można dosłownie strzelić War Conquest Polską? 5 lat? I tu jest ten problem, że oni jak mogą atakować z paru prowincji, to się robi problem na froncie, dlatego my musimy wyprowadzać uderzenia takie, wiecie, starać się ich po prostu poprzepychać gdzieś, pozdobywać jakieś terytoria, coś w tym stylu. No wojna jeszcze nie jest wygrana, ale 48 nowych dywizji mnie zasili. Okej, nowe 48 dywizji, moi drodzy, dołączyło do frontu. Rozkażę im się rozejść jak najszybciej. Patrzcie, wzmacniają granice. Kurde, straty w wojnie są takie, 1 700 000, no 1 300 000 u nas w Polsce. Francja nie upadła, więc to już jest GG tak naprawdę i za niedługo trzeba rozpocząć zerg, moi drodzy, i marsz. Fakt, że Niemcy się przebijają mniej więcej w tych czy w tamtych prowincjach, ale nie wygląda to aż tak źle. Wbijam się tutaj w Brześć, żeby jeszcze, moi drodzy, zdobyć dodatkowy supply hub, żeby tutaj jeszcze gorsze były granice dla Niemiec i jeszcze więcej attrition. W Białymstoku w ogóle nie ma kolei XD. ZSRR żąda wschodu. No oczywiście, że nie. No i ZSRR mi wojnę wypowiedziało. W międzyczasie uzasadnia cel na Węgry. Jedyne, co wystarczy teraz robić, to czekać, bo oni chcą te Zakarpacie i tego typu tereny zdobyć. Nie wygląda to źle naprawdę. O, widzisz, patrz. Nawet będę w stanie front przedzielić może. I nawet okrążyłem parę niemieckich dywizji. Ty, stary, byłem w stanie przedzielić front. Prąd chciałem powiedzieć, ty. Moi drodzy, tak się przyatencjonuję teraz. Oczywiście posiadany jest Twitter. Jeżeli ktoś z was chce, to zapraszam. Ja tutaj dosyć często tweetuję różne rzeczy. Mam nick Kałach po prostu. Niemcy to już chyba do końca nie wiedzą, co się dzieje na tym froncie, tak z tego co widzę, nie? Tak. <laughs> Oni już chyba nie wiedzą, co się tutaj może wydarzyć. Mam, moi drodzy, 7000 broni, brakuje mi artylerii. Kto by pomyślał w ogóle? No fantastycznie jest obecnie. Zobacz, fantastico. W sumie teraz mogę iść w odzyskanie granic i odzyskanie terenów, moi drodzy, z zaopatrzeniem i tak dalej, i fabryk, bo ja tutaj widzę, że ja tutaj będę miał dominację nad nimi w polu. Nawet wydaje mi się, że gdybym puścił plan, to by było GG już tak naprawdę. Wiecie co? Pójdziemy tutaj, postaramy się zająć prowincję sportem, nie? Tak, po prostu. Prowincję sportem zająć to może być spoko i dołączymy do aliantów. Zapraszam. Super. Królewiec jest mój. Czy zaczną tu przypływać francuskie wojska? Albo jakieś inne? Zaraz zobaczymy. Ty, a co by się stało, gdybym się wycofał jedną armią całkowicie z linii frontu, nie? Tak 80 ponad dywizji. I wysłał im ich do Królewca. O. I na przykład wysłałbym ich tutaj, morsko. Boże, po dwie dobra, to nawet nie ma co, nie? Dobra, mój błąd. Przepraszam. To nawet dwie dywizje, nie? O, bo mam tyle konwoi. Niemcy walczą z ZSRR, a ja puszczam planisko i będę walczył i z ZSRR, i z Niemcami jednocześnie, z tego co widzę. Już powiększam prawo poboru za wczasu. Ty, powiem wam szczerze, że no, takie życie, nie? Lol. Nie uwierzycie, poszedłem sobie odebrać jedzenie, bo do mnie przyjechał kurier i Berlin zdobyłem.
Panowie, czy ja jestem już uzależniony od Hearts of Iron? Jedyne tak naprawdę ogromne minusy tej strategii, że jak puszczasz plan, to w pewnym momencie masz minus 40 tysięcy sprzętu albo więcej, ale kogo to obchodzi? Tak, tak długofalowo. Ważne, żeby wygrać, tak? No my to właśnie robimy. A, bo ja Warszawę straciłem, lol. <laughs> Nie widziałem nawet. Moi drodzy, nie zauważyłem, że ja straciłem Warszawę, chłopie. Przysięgam na wszystko, co święte, nie widziałem, że straciłem Warszawę. Naprawdę, moje dywizje się jakoś dziwnie rozeszły i straciłem Warszawę. Jezus. Tragedia. Dobra, zdobędziemy ten Stuttgart. Boom. Będzie supplies lepszy oczywiście w tej prowincji. O, spróbujmy się rozejść dalej, nie? Oczywiście ich tutaj obkrążyć jakoś. Dziko, bo dziko, ale spróbujmy. Dobra, tutaj część dywizji została odciętych, może to pomoże. Ty, alianci, pomóżcie, proszę, bo ZSRR idzie na Berlin. I to przez Polskę, nie? Bo to by się obrona jakaś lekka przydała, panowie. Francjo, bohaterska Francjo, gdzie jesteś, gdy cię Polska potrzebuje? Aha, okej. Ty, ja skapitulowałem, lol. <laughs> Panowie, kto się spodziewał takiego OP scenariusza, nie? Że ja skapituluję. Niemcy się jeszcze, znając życie, odbiją, chłopie. Nie, no koniec końców musiało wygrać ZSRR, tak? Dzięki wam, moi drodzy, za uwagę. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie lajka. Patrzcie, jakie fajne wyzwolenie się, moi drodzy, teraz szykuje alianckie. A wam polecam film, jeżeli chcecie zobaczyć o najdziwniejszym template'cie w Hearts of Iron 4, którym naprawdę obroniłem Polskę, dosłownie w podobny sposób, ale template jest giga dziwny. Serio, polecam zobaczyć ten materiał. Mam nadzieję, że się tam słyszymy.